Witam Was serdecznie, kochani. Zaczynam pracę u pani Magdaleny na farmie jej. Kazała mi presować pokosy słomy. To presujemy. I się fajnie bawimy. Panią Magdalenę zapraszam później do obejrzenia na YouTube filmiku z jej gospodarki. Troszkę nierówne pokosy robi, ale to nic nie szkodzi, damy radę. Dobry traktorzysta to ogarnie. No, żebym teraz zajechał. Fajnie, nie? No, bijaj się. Nie chcemy opuszczać trochę tej słomy, bo to zawsze, jak wiecie,